Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony tym, co zaoferowało mi Hogwarts Legacy. A co zabawne, w ogóle nie planowałem w nie zagrać. Wyszło to trochę przypadkiem, trochę od niechcenia. Mam w domu Harko Poterko, więc płyta do P S pięć już od dawna leżała na półce.
Mega fankę.
No a niedawno miałem taki okres, że sporawo pograłem na kompie i miałem ochotę na odskocznię, ale nie bardzo miałem sensowne tytuły do grania na playce. Więc pomyślałem o tym Hogwarts Legacy i stwierdziłem, że dobra, jolo, spróbuję. Nie jestem jakimś fanem, ale może będzie spoko. Do gry podszedłem całkowicie na luzie, bez żadnych oczekiwań czy negatywnego nastawienia. Chciałem po prostu pograć i się dobrze bawić. No i bardzo pozytywnie się zaskoczyłem. Dostałem mnóstwo fanu, pomimo ogromnej ilości głupotek, nielogiczności i błędów. Ale zacznijmy po kolei. W zasadzie nigdy nie śledziłem, co tam piszczy w Gierkowie pod kątem Harry'ego Pottera. Kojarzę stary cykl gier, trochę nowsze tytuły pod szyldem Lego, no i oczywiście od jakiegoś czasu jest, było głośno o dziedzictwie Hogwartu. Wygląda na to, że to pierwsza od dawna sensowna, a nawet naprawdę sensowna, pozycja z tego świata. Trochę tu będę narzekał, że gra nie urywa tyłka i ma mnóstwo problemów. Serio, mnóstwo. Odkąd prowadzę ten kanał, chyba przy żadnej nie wypisałem tak wiele minusów.
<laughs> My own little expression. I bought this Dittany seedling from home.
Ale dla fanów to pewnie spełnienie marzeń i wreszcie idealna okazja do spędzenia grubych kilkudziesięciu godzin w magicznym świecie. Magicznym dosłownie, bo czary mary, i w przenośni, bo jest klimatycznie, bajkowo i kolorowo. W Hogwarts Legacy wcielamy się w świeżo upieczonego studenta, który z grubej rury zaczyna przygodę ze szkołą magii od piątego roku. Musi więc szybko nadrobić zaległości, przy okazji odkrywając pewne intrygi i budując więzi z nowo poznanymi towarzyszami. Młodego czarodzieja lub czarodziejkę tworzymy sami w prostym konfiguratorze. Mi zostawił niedosyt, bo nie mogłem sobie stworzyć bardziej szczegółowej postaci, ale to pierdoła. Potem standardowo dostajemy trochę cutscenek, trochę wprowadzenia do historii, trochę tutoriali. Zaczynamy też wstępnie zwiedzać Hogwart i okolice. I ten początek dość mocno mi się dłużył. Był rozwleczony, często nudnawy i bardzo powoli odkrywał karty. Na szczęście krok po kroczku zaczynają się pojawiać nowe możliwości, aktywności, czary, questy poboczne i tytuł zaczyna coraz bardziej wciągać. Ba, powiem więcej, ta różnorodność i bogaty wybór opcji są zdecydowanie największą zaletą produkcji. Ale o tym jeszcze opowiem. Gameplayowo dostajemy przede wszystkim R P G z prostymi, bazowymi elementami, zaraz powiem więcej. Trochę przygodówkę, mocno nastawioną na fabułę, trochę grę logiczną i trochę sporo bardziej akcyjną. Większość czasu biegamy lub latamy po Hogwarcie i okolicach. Dostajemy sporą otwartą mapę, gęsto usianą ciekawymi punktami. Wioskami, sklepami, N P C-ami, z czego wielu daje questy, obozami bandytów, jaskiniami, zagadkami i milionem miejsc do pobocznych aktywności. Naprawdę jest co robić. Niestety przez to mapa samego zamku jest strasznie napaćkana i nieczytelna, ale nie jest to jakiś wielki problem. Będziemy więc sporo rozmawiać, walczyć, zbierać zioła, uzupełniać ekwipunek, czy odkrywać sekrety i ciekawostki świata. A wszystko to pozytywnie wpłynie na nasz pasek expa i pozwoli rozwijać zdolności bohatera w kilku drzewkach skilli. Poza wspomnianym nudnawym wstępem, ta cała reszta jest prezentowana w satysfakcjonującym tempie i bardzo przyjemnie przeplata główne questy i pomniejsze zadania, często z istotnymi nagrodami. Jako student krok po kroku uczymy się wszystkiego, co czarodziej znać powinien. Warzenia eliksirów, latania na miotle, uprawiania ziół czy bojowych roślin, hodowli uroczych bestii. Jest ich dość sporo, można się nimi zajmować na różne sposoby, a samo łapanie ich nie jest trywialne. I chyba przede wszystkim rzucania przeróżnych czarów, których będziemy używali dosłownie na okrągło. Do walki, środowiskowych łamigłówek, odkrywania sekretów świata czy minigierek. Po każdej takiej lekcji i spróbowaniu danej aktywności możemy zacząć je dokładnie odkrywać na własną rękę. I nawet jesteśmy do tego zachęcani dodatkowymi questami. Szczerze mówiąc, sporo z tych aktywności jest niezbyt rozbudowana i dość szybko możemy zaliczyć wszystko, co mają do zaoferowania, ale jest ich tak dużo, że chętni i tak spędzą na tym wiele przyjemnych godzin. Twórcy zręcznie zachęcają do robienia różnych rzeczy na zmianę. Trochę głównego questa, kilka długich questline'ów z najbliższymi przyjaciółmi, potrafią naprawdę wciągnąć, są dość różnorodne i w wielu momentach byłem bardzo ciekaw, co się będzie działo dalej. Wahałem się nawet, który wątek kontynuować. No i niektóre postaci też można polubić i trochę się z nimi związać. Jak przystało na grę o czarowaniu, dostajemy tu sporo różnego czary-mary.
Czary mary.
Od przecinania czy wybuchania obiektu, przez przyciąganie, odpychanie czy lewitację celu, podpalanie, zamrażanie, otwieranie zamków, aż po najgorsze, niewybaczalne zaklęcia. I co fajne, większość z nich przyda się i w eksploracji, i w łamigłówkach. No i oczywiście w samej walce. Warto się nad nią pochylić, bo to ogromny fragment rozgrywki. Dość dziwny fragment. Od samego początku i w sumie do końca walka była dla mnie chaotyczna i nieprecyzyjna. W starciach możemy rzucać te sensowniejsze, mocniejsze czary, strzelać z różdżki w ramach prostego ataku,
A ja jestem
Z druidem i walę z różdżki.
Do tego dochodzą uniki, bloki, proste kontry czy rzucanie przedmiotami. Teoretycznie możemy też fokusować się na konkretnych przeciwnikach lub przełączać fokus między nimi, ale w praktyce wypada to tragicznie. Przy ciągłych tłumach wrogów jest to bardzo nieprecyzyjne i zazwyczaj i tak się kończy nawalaniem wszystkiego po trochu. Ale to jeszcze nic, bo karuzela absurdu dopiero się rozkręca. Dlaczego rzucanie w kogoś dzbanem zadaje większe obrażenia od wielu czarów, w tym Crucio, które podobno powoduje ogromne cierpienia i jest wręcz zakazane? Proponuję zakazać rzucania dzbanami, albo w ogóle zakazać dzbanów. Dostajemy trochę walk z bossami. Fajnie i szacun dla twórców, że w większości można ich pokonać bez walki, na przykład skradaniem lub jednym rzuceniem Avada Kedavra. Ale no właśnie, w większości, bo niektórzy mają debilną tarczę fabularną i muszą kilka razy oberwać najbardziej śmiercionośnym czarem, albo nim oberwą i wstaną do cutscenki. <laughs> Super idiotyczne, cyrkowe i zabawne, ale chyba nie o to chodziło twórcom. Poza tym od pewnego momentu gry bossy prawie całkowicie tracą sens, bo możemy ich stunlockować i nawalamy w taką gąbkę na pociski przez minutę czy dwie, aż wreszcie padnie. Można by pomyśleć, że pokonywanie tych najpotężniejszych złoli przyniesie najlepsze, godne uwagi nagrody. Ale gówno tam, są one zupełnie nieistotne. Zdarza się, że dostajemy za nich pięć złota. <laughs> Nie przewalcie na głupoty, w dupie się może poprzewracać. Albo trzydzieści pięć expa, czyli mniej niż na przykład za znalezienie głupiej karteczki opisującej kawałeczek świata. No, żenada. Pomimo tych wad, walka jest całkiem fajna. Szczególnie gdy już mamy potężnego czarodzieja z najlepszymi czarami. Wtedy naprawdę czuć moc i mamy mega fun z siania rozpierdolu. Ale nawet wtedy bywa nietrywialna i musimy się skupić, żeby ogarnąć kilka sporych fal wrogów. Żeby już kończyć gadanie o walce, wspomnę jeszcze o jednym fajnym urozmaiceniu. Każde zaklęcie ma przypisany kolor. Czerwony, żółty, fioletowy. Ma to znaczenie przy osłonach tworzonych przez wrogów. Żeby się przez nie przebić, musimy odpowiednio dopasować czar. Proste, skuteczne, fajne. Za tę całą walkę, ale też eksplorację i questy, dostajemy przeróżne części ekwipunku. I cały ten aspekt nudzi się po jakichś czterech godzinach. Jest tego zbyt dużo i jest to zbyt nieinteresujące, nieistotne. W większości zbieramy i dostajemy szrot. Mamy limit zbieranego szrotu, więc musimy często łazić do sklepów. W sklepach mamy dostępny do kupienia szrot. Sprzedawanie szrotu jest szrotowo wolne. Przeklikiwanie sześciu sekcji ekwipunku dla sprawdzenia nowych przedmiotów jest mega nudne i czasochłonne. Do tego sprowadza się do popatrzenia, czy nowa liczba jest większa od poprzedniej. Albo po prostu patrzymy, czy strzałeczka jest zielona czy czerwona. Mało tu finezji, a ubieranie lepszych przedmiotów nie daje poczucia postępu czy rośnięcia w siłę. Najfajniejszym aspektem jest to, że ekwipunek zmienia wygląd bohatera, a co najlepsze, ten wygląd możemy mieć niezależny. Czyli zakładamy najlepsze przedmioty, a wyglądamy tak, jak sami chcemy. Ale niestety wygląd się resetuje za każdym razem, gdy założymy ten nowy, lepszy przedmiot. Więc po tych paru godzinach gry, nie dość, że mi się odechciało zerkać w ekwipunek i robiłem to może raz na godzinę, to jeszcze odechciało mi się dostosowywać mój wygląd, przez co większość rozgrywki wyglądałem jak skończony kretyn. No trudno, to tak jak w życiu. Na szczęście lepiej od mojej postaci wyglądała sama gra. Grałem na P S pięć w trybie jakości, no i Hogwarts Legacy działało płynnie, wyglądało ładnie, szczególnie pod kątem efektów specjalnych i różnych fajerwerków wokół czarowania. Muzycznie większość czasu nie zwraca na siebie uwagi, ale w ważniejszych momentach robi robotę i pogłębia klimat. Choć czasem, nawet w cutscenkach, dźwięki muzyka potrafiły zniknąć. Tak o. Ktoś kable poodcinał. Jednym z najważniejszych elementów gry, na który autorzy zdecydowanie kładą nacisk, są interakcje z innymi postaciami. Budowanie relacji. Wspominałem już zresztą o niektórych świetnych i wciągających questline'ach. Dosłownie na każdym kroku z kimś gadamy. Z nauczycielami, studentami, skrzatami i zachowanie mnóstwa postaci w dialogach to istna tragedia. Pół gry spędzamy na oglądaniu w przybliżeniu twarzy postaci, a wyglądają one okropnie. Mimika jest... A nie, mimiki nie ma żadnej. Wszyscy wyglądają jak psychopaci bez emocji. Robią sztuczne, niezręczne miny, a po powiedzeniu czegoś wracają do domyślnej pozycji jak jakieś roboty. Sebastian przy prawie każdej interakcji wygląda, jakby cisnął kloca. Te zachowania są dramatyczne, wybijają z imersji i początkowo bawią, a z czasem też wypruwają nas z emocji. Akcenty zagranicznych postaci są okropnie przerysowane, sztuczne i zrobione tak na siłę, że aż uszy bolą.
There was no need to worry.
I żeby nikt, absolutnie nikt nie miał żadnych, absolutnie żadnych wątpliwości, że to postać z daleka. Absolutnie daleka. Co do samej treści dialogów, jest okej, ale pojawiające się w nich prawie zawsze wybory są w zasadzie zawsze dla picu i absolutnie nic nie zmieniają, poza minimalnie innym dialogiem. A opcje to zazwyczaj bycie miłym lub bycie trochę niemiłym. Jest to jakaś interakcja i minimalne zaangażowanie nas, chyba lepsze to od samego suchego słuchania, ale wybór to tylko iluzja.
There is no spoon. Wrócę jeszcze na moment do rozwoju bohatera. To jeszcze jeden z plusów produkcji. Jak wspominałem, dostajemy sześć drzewek rozwoju i za każdy nowy level możemy usprawnić nasze moce w jednym z nich. I tu akurat czuć rozwój. Odpowiednio wybrane umiejętności znacząco poprawiają nasze możliwości. Część wzmacnia czary, część pozwala na budowanie potężnych kombosów, możemy też wzmocnić efekt mikstur lub odblokować dodatkowe sloty na szybkie wybieranie zaklęć. I sporo więcej. Trochę już gadam, więc żeby powoli zmierzać do końca, niezgrabnie wylistuję jeszcze trochę błędów, nielogiczności i śmieszków. Zdarzają się glitche. Czasem znika pasek H P, czasem przemijanie czasu nie działa, czasem po śmierci losowo zmienia się wygląd bohatera. Irytujące jest to, że każdy quest jest automatycznie akceptowany, nawet jeśli widzimy, że ktoś ma szemrane intencje i nie chcemy tego robić. Nasz bohater w niektórych momentach jest irytująco i dość losowo stopowany. Na przykład gdy z kimś idziemy, to czasem nie możemy biec albo podchodzić zbyt blisko, ale możemy się bardzo szybko turlać. Zdarzają się totalne idiotyzmy fabularne dla pompatyzmu i wzbudzenia emocji. Na przykład gdy jedna z postaci heroicznie broniąca innej obrywa od bardzo złego i groźnego przeciwnika Crucio zamiast Avadą Kedavrą. Ciekawe, ale jak już się dowiedzieliśmy, lepiej tak niż oberwać dzbanem. Jedna z ważnych postaci ma na imię i czasem na przykład palnie is going to be pleased. Ciekawy zabieg twórców, ciekawy czy specjalny, czy przypadkowy. Zdarzają się dziwne interakcje. Na przykład grając w minigierkę, kula, gdy totalnie spieprzyłem każdy ruch i zdobyłem zero punktów, zachwycony nauczyciel krzyczał: brawo, punkty dla Ravenclaw. Szkoda, że ja nie miałem takich wykładowców.
Very good. Points to Ravenclaw.
Gra bywa nieprecyzyjna. Na przykład każe użyć prawej gałki, ale lewa też zadziała. Każe ogłuszyć kilku przeciwników mandragorą, ale ogłuszenie jednego też spełnia warunek. Każe zbić ciąg pięciu balonów, można zbić cztery, wrócić potem, gdy się odnowią i znowu zbić jeden. Z jakiegoś powodu nikt nie reaguje na najgorsze zaklęcia na świecie. Można wywijać na prawo i lewo Avadą Kedavrą, Crucio, Imperio. Spoko, wszyscy mają wyrąbane. To tak legalne jak rzucanie dzbanami. No i ostatnie pytanie. Dlaczego mogę chodzić ludziom po domach i sklepach, brać im rzeczy ze skrzyń i po chwili im sprzedawać? Już nakładanie wiadra na głowę w Skyrimie miało więcej sensu. I wiele, wiele, wiele innych, których już nie będę wymieniał. Ten materiał mógł mieć mocno negatywny wydźwięk. Wymieniłem naprawdę dużo wad, ale bawiłem się naprawdę świetnie. Magia tego świata mnie wciągnęła. Chciałem wiedzieć, co się wydarzy dalej w kolejnych wątkach i z przyjemnością latałem po świecie, zaliczałem różne aktywności, minigierki, czy miażdżyłem wrogów arsenałem zaklęć. Trochę śmieszkowałem, trochę narzekałem, ale to dobra gra. Myślę, że dla fanów nawet zachwycająco dobra. Szczególnie jeśli przymknie się oko na pewne niedociągnięcia. Dzięki bardzo za oglądanie. Jeśli wam się podobało, to polecam nie hodować mandragory w domu, lajkować i subować. Do następnego!